Będę w jednej miejscowej. Ktoś do ciebie przyleciał?
Tak, drugi. Jeszcze jeden leci chyba. Tu, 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 tu. Chyba, albo gdzieś tu. Gdzie, gdzie?
Tam na balkonie jest lewy.
Tu jest inny team chyba. Idą, idą. Jeszcze jeden. Go lobby, guys, lobby, lobby.
<laughs> Wyjebałem
Brawo.
What you gonna do when we come for you? Fucking my ammo in shotgun finish. Kurwa, co ja wyrzucam?
Tylko że to nie było chyba wszystko.
Co wszystko?
Bo to dziwnie, ja mam.
Możesz się kurwa odsunąć chociaż.
Proszę bardzo, bierz taka 15 sobie. O, tu stawiłem AK, bierzesz sobie, tak?
Wziąłem.
No i wszystko.
To moje, to moje, to moje, to moje, to moje. To moje, to moje, to moje, to moje. Kamizelki nie potrzeba, bo nie mam.